Chciałem na początku przywitać nauczycieli, wszystkich, którzy tutaj z nami są, albo wszystkich, którzy kiedyś tu nauczali i tak dalej. Robią Państwo świetną robotę.
Dzień Edukacji Narodowej, Dzień Nauczyciela. Jak pan powiedział, to jest święto, więc dzisiaj bądźmy razem i cieszmy się tym świętem, a później jak wracamy do pracy, to pamiętajmy o tym, po co w ogóle tutaj przyszliśmy i co sprawiło, że chcemy właśnie taki zawód pełnić, taką misję, takie powołanie i tego wam życzę, żebyście zawsze sięgali do serca. Wszystkiego najlepszego.
Dzień Edukacji, Dzień Nauczyciela to święto całej polskiej oświaty i zawód nauczyciela to zawód piękny, potrzebny, ważny, trudny i ciężki, szczególnie w dzisiejszych czasach. Ciągle zmieniają się przepisy, ciągle są jakieś nowe wyzwania i trzeba temu wszystkiemu podołać.
Składam Państwu z głębi serca serdeczne życzenia, przede wszystkim dużo zdrowia, cierpliwości do młodego pokolenia, które wychowujemy, oraz dużo satysfakcji.
Halo, halo? Łączymy się ze studiem.
Słuchajcie Państwo, przepraszam, mamy takie połączenie online. Pierwszy raz to robimy, także mam nadzieję, że wszystko się uda. Ja już jestem podpięty.
Mamy już połączenie?
Tak, tak.
Witam Państwa, ja jestem Sara Habiera z klasy 6B. Jestem na boisku szkolnym na ulicy Bajkowej i mam do moich koleżanek parę pytań. Pierwsze pytanie to co życzysz wszystkim nauczycielom na ich dzień?
Wszystkim nauczycielom na ich dzień życzę cierpliwości, uśmiechu i zdrowia.
Cierpliwości.
Dzień dobry, panie dyrektorze, dzień dobry państwu. Dzisiaj przeprowadzimy reportaż w klasie 4A na temat Dnia Nauczyciela. Za co cenisz pracę nauczyciela?
Cenię pracę nauczyciela za to, że mnie uczą i za to, że będę mógł później dostać się na studia nawet.
Dzień dobry, nazywam się Natalia i dzisiaj zadam kilka pytań moim rówieśnikom. Co im się podoba najbardziej w naszej szkole?
Chyba
WF-iści, obozy sportowe. A tobie co się najbardziej podoba w naszej szkole? Wszystko.
Dzień dobry, panie Andrzeju, czy możemy przeszkodzić?
Dzień dobry, bardzo proszę, zapraszam.
Mateusz, co najbardziej cenisz w nauczycielach?
Ich cierpliwość i wyrozumiałość pomimo naszych nie najlepszych ocen.
Adam, co życzysz nauczycielom?
No, oczywiście życzę, żeby mieli jak najlepsze relacje z uczniami.
Życzę wszystkim nauczycielom wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela. Pa!
Nagrody burmistrza dzielnicy Wawer otrzymują pani Małgorzata Brama z przedszkola nr 85 Leśny Zakątek. Wielkie brawa.
Gratuluję i bardzo.
I zapraszamy ostatnią nagrodzoną dzisiaj osobę, panią Anetę Zakrzewską z 26 Liceum Ogólnokształcącego im. Juliana Kopernika. Zapraszam do reporterów. Jeszcze mam informację, że oprócz nagrody burmistrza wawerscy nauczyciele zostali również wyróżnieni nagrodą prezydenta. Wielkie brawa dla pani Ewy Skiby. Jest z nami. Pani Małgorzaty Wysockiej. Pani Anny Wiśniewskiej. Pani Małgorzaty Pawlik.
Awans ci da! Cały portfel denarów, koniec koszmarów, bo awans ci da!
Ciągle hałas, wszyscy biegną z referatem lub rozprawką.
Wawel opowiada, cyrk liryków i epików wierzch wsada. Kasiu, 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 ty poucz się.
Wesołe jest życie, Leniuszka, wesołe jak piosenka jest ta.
Zanim zakończymy, przede wszystkim chciałam bardzo gorąco podziękować panu dyrektorowi Szkoły Podstawowej nr 204 za pomoc w zorganizowaniu tej uroczystości, jak również nauczycielom i uczniom. Dziękuję ślicznie.
To wielkie brawa. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za te upominki dla osób, które przygotowywały tą uroczystość i dla dzieciaków przede wszystkim. Oczywiście przekażę. Chciałbym tylko powiedzieć, że za oprawę artystyczną odpowiedzialna była pani Agnieszka Suchocka i pani Urszula Inglot. O, jest i pani Agnieszka, i pani Ula. Mam dla was suweniry, dla was tutaj. A jeżeli chodzi o łączność online i tą oprawę, że tak powiem, filmową, wideo, to pan Łukasz Karla, który gdzieś tam sobie z tyłu stoi. Także dziękuję bardzo wszystkim.